Adam, mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Adam, mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat. Dałem ci wiarę, Adam, dałem ci spokój, dałem gitarę, Adam, dałem samochód, dach nad głową, a do sypialni szedłeś sam. Adam, mój przyjacielu, przyprowadziłem cię z ulicy. Adam, nakarmiłem, odziałem cię jak brat.
Zaśpiewamy, widzowie! W Warszawie na Starym Mieście spotkałem ją w środku dnia. Nie było dane mi jeszcze dziś spotkać dziewczynę jak ta. Grudzień, była sobota, jej los z losem się zbiegł, a na jej różowych włosach mienił się tylko śnieg. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond, zabierz mnie, proszę, daleko stąd. Zabierz mnie dziś na nieznany ląd. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond, najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond. Zabierz mnie, proszę, daleko stąd. Zabierz mnie dziś na nieznany ląd. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond. I dla mnie nie ma już innej, to moja droga do gwiazd. Przez tamtą zimową dziewczynę inaczej mija mi czas. W Warszawie na Starym Mieście los przyczuł mnie niczym nóż, a w moim sercu jest jeszcze dla jednej, jedynej i już. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond, zabierz mnie, proszę, daleko stąd. Zabierz mnie dziś na nieznany ląd. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond, najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond. Zabierz mnie, proszę, daleko stąd. Zabierz mnie dziś na nieznany ląd. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond.
Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond, zabierz mnie, proszę, daleko stąd. Zabierz mnie dziś na nieznany ląd, najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond. Piękniejsza dziewczyno o włosach blond, zabierz mnie, proszę, daleko stąd. Zabierz mnie dziś na nieznany ląd, najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond. Najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond. Zabierz mnie, proszę, daleko stąd. Zabierz mnie dziś na nieznany ląd, najpiękniejsza dziewczyno o włosach blond.